Dzień dobry.
Siemanko.
Dzisiaj trzeci grudzień, mamy trzeci dzień adwentu. Zaczniemy dzisiaj od herbatki i zdrapki. Herbatka numer trzy.
Tak a propos, to u nas dzisiaj śnieg spadł.
<laughs> Tak.
Już jest biało.
Tu, tu widać, trójeczkę otwieramy. Herbatka. I znowu jakaś ziołowa. Bio. Ok, mamy herbatkę, a teraz mamy zdrapkę. Za dwa euro szukamy trzech jednakowych kwot. To jest skrzynia skarbów. Tak się nazywa ta zdrapka. trzydzieści euro, trzydzieści tysięcy euro, osiem euro mamy, wszystko po jednym, dwa euro, sześćdziesiąt euro, sto euro. trzydzieści tysięcy po raz drugi, trzy tysiące euro. No i niestety nie mamy w tej zdrapce dzisiaj żadnej wygranej. Wczoraj była wygrana, także zapraszam, zerknijcie, jak ktoś nie widział. I jeszcze mamy do otwarcia dwa kalendarze. Ten z perfumkami. Wczoraj była fajna taka perfumka, dziesięć mililitrów, a dzisiaj widzę małe okienko, to będzie mała perfumka, jakaś próbka nawet. Tak, Klub Klasę. I tu mamy też dwa mililitry. Tak, i M M M coś na słodkiego na koniec. Trójeczkę szukamy. Sobiutko tu widać. Jest też takie małe okienko. O, moje ulubione Bounty. Mm, pycha, kokosowy na koniec, super. Zapraszamy na jutro. Do zobaczenia.
No pa.